Księga Ezechiela jest często pomijana w Piśmie Świętym. Czasy, w których żył Ezechiel, naznaczone były wielkimi trudnościami. Sedekiasz został ostatnim marionetkowym królem Judy, otrzymując pozwolenie na rządzenie Jerozolimą, któremu towarzyszyła jedynie niewielka armia. Miasto stanęło w obliczu kolejnego oblężenia, a wojska Nabuchodonozora pojmały Sedekiasza. Zabili wszystkich jego synów przed nim, aby był świadkiem końca królewskiego rodu. Następnie wyłupili mu oczy, aby ostatnim obrazem, jaki zobaczy, była śmierć jego potomków. Nabuchodonozor nakazał wówczas całkowite zniszczenie Jerozolimy. To właśnie w tym okresie Ezechiel otrzymał powołanie do głoszenia, mimo że mieszkał tysiące kilometrów od Jerozolimy w Babilonie. Tradycyjny duchowy utwór Them Dry Bones ma urzekającą melodię, ale opowiada o zmartwychwstaniu na cmentarzysku kości. Opiera się na wizji Ezechiela o Dolinie Suchych Kości objawionej przez Pana. Bóg pragnął ofiarować pilnie potrzebną nadzieję swojemu wybranemu ludowi. Z powodu ich niegodziwości Pan pozwolił Nabuchodonozorowi najechać i podbić ich ziemię. Lud został uwięziony w odległym i egzotycznym Babilonie. Byli zniechęceni. Wizja Doliny Suchych Kości odnosi się przede wszystkim do dzieci Izraela, ale ma również praktyczne zastosowanie w naszym życiu. Księga Ezechiela, rozdział trzydziesty siódmy, wersety pierwszy i drugi. Ręka Pańska spoczęła na mnie i poprowadził mnie w duchu pańskim i postawił mnie w środku doliny. Była ona pełna kości. Kazał mi się przechadzać wokół nich i zobaczyłem, że niezliczone kości były rozrzucone po całej otwartej, skrajnie suchej dolinie. Pan objawił się Ezechielowi poprzez obraz doliny pełnej suchych kości. Bóg nie zmienił fizycznego miejsca pobytu Ezechiela, ale obdarzył go wyraźnym wewnętrznym odczuciem, że został przeniesiony do doliny pełnej kości. Ich suchość wskazywała, że znajdowały się tam od dawna. Kości sugerowały również, że dolina była kiedyś zamieszkana, ale już nie. Pan chciał, aby umysł i duch Ezechiela zostały głęboko poruszone pozorną beznadziejnością sytuacji. Jeśli nie będziemy ostrożni, nasze domy mogą rozłożyć się w stertę suchych kości. Im bardziej lekceważymy rodzinne zasady Słowa Bożego, tym bardziej prawdopodobne jest, że staną się szkieletem.
Nawet niektórzy chrześcijanie, którzy wcześniej chodzili z Panem, zamienili się w sterte kości. Żyją zgodnie z tym, kim byli, zamiast z tym, kim powinni być. List do Efezjan, rozdział szósty, wersety jeden cztery. Dzieci, bądźcie posłuszne rodzicom w Panu, bo to jest sprawiedliwe. Czcij ojca swego i matkę swoją, to pierwsze przykazanie z obietnicą, aby ci się dobrze powodziło i abyś długo żył na ziemi. Ojcowie, nie rozdrażniajcie waszych dzieci, lecz wychowujcie je w karności i napomnieniu pańskim. Księga Ezechiela, rozdział trzydziesty siódmy, werset trzeci. I zapytał mnie, synu człowieczy, czy te kości mogą ożyć? Odpowiedziałem, Panie Boże, tylko Ty wiesz. Ezechiel odpowiedział na pytanie Boga o zdolność kości do podtrzymywania życia, stwierdzając, że tylko Pan jest pewien. Według Ezechiela scenariusz ten był niemożliwy. Rozmyślając nad znaczeniem teraźniejszości, możemy również myśleć o przyszłości. Jeśli pragniemy być świadkami przebudzenia, to od Pana będzie zależało jego dokonanie, tak jak to uczynił za czasów Ezechiela. Ale Bóg jest w stanie dokonać wszystkiego, co postanowi. On jest Bogiem rzeczy niemożliwych. Łukasza, rozdział osiemnasty, werset dwudziesty siódmy. Ale on powiedział, co niemożliwe u ludzi, jest możliwe u Boga. Ezechiela, rozdział trzydziesty siódmy, wersety cztery osiem. I rzekł do mnie, prorokuj nad tymi kośćmi i powiedz im, wyschłe kości, słuchajcie słowa Pańskiego. Tak mówi Pan Bóg do tych kości. Oto ja włożę w was dech i ożyjecie. Nałożę na was ścięgna i sprawię, że urośniecie ciałem i okryję was skórą i dam wam dech i ożyjecie. Wtedy poznacie, że ja jestem Pan. Prorokowałem więc tak, jak mi nakazał, a gdy prorokowałem, rozległ się trzask, nagły trzask i kości zbliżyły się do siebie, kość do kości. Spojrzałem, a oto pojawiły się na nich ścięgna i ciało, i skóra je pokryła, ale nie było w nich dechu. Ezechiel otrzymał następnie od Pana polecenie, aby prorokować do już martwych kości. Bóg pokazał Ezechielowi kluczową prawdę, którą wszyscy musimy zrozumieć. Głoszenie Słowa Bożego niesie ze sobą moc. W Piśmie Świętym jest życie. Oferują one zarówno życie, jak i wiarę tym, którzy je przyjmują. Ezechiel był świadkiem cudownego wydarzenia. Kości zaczęły się zrastać kość z kością.
Na jego oczach mięśnie i ciało zaczęły narastać na szkieletach, a wkrótce ich ciała pokryły się skórą. Jednak byli tylko mnóstwem zorganizowanych zwłok. List do Hebrajczyków, rozdział czwarty, werset dwunasty. Albowiem Słowo Boże jest żywe i skuteczne, ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, przenikające aż do rozdzielenia duszy i ducha, stawów i szpiku i ducha, stawów i szpiku i ducha, stawów i szpiku i ciała, i duch, stawy i szpik, osądzając myśli i zamiary serca. List do Rzymian, rozdział dziesiąty, werset siedemnasty. Wiara więc rodzi się ze słuchania, a słuchanie przez Słowo Boże. Księga Ezechiela, rozdział trzydziesty siódmy, werset dziewiąty. Rzekł też do mnie, prorokuj do tchnienia, prorokuj, synu człowieczy, i powiedz do tchnienia. Tak mówi Pan Bóg, przyjdź z czterech wiatrów, tchnienie, i tchnij na tych zabitych, aby ożyli. Niektórzy wierzą, że dzieło Boże dokonuje się poprzez organizację, czego nie należy lekceważyć, bo nawet nasze ciała są zorganizowane. Kościół może mieć uporządkowane sprawy, ale jeśli brakuje mu tchnienia, jest niczym więcej niż martwym ciałem. Bóg polecił Ezechielowi prorokować do tchnienia. Słowo wiatry pochodzi od hebrajskiego terminu ruach, który może oznaczać wiatr, tchnienie lub ducha. Ezechiel odkrywał, że wszystko, czego ludzie dokonują, jest daremne, jeśli nie ma w nich Ducha Świętego. Obecność boskiego tchnienia życia w naszym życiu jest niezbędna w taki sam sposób, jak była niezbędna dla Adama. Człowiek rodzi się z ducha, gdy rodzi się na nowo. Bóg musi zaszczepić życie duchowe w naszych sercach. Ezechiel był świadkiem niezwykłego przejawu witalności, gdy armia powstała. Księga Rodzaju, rozdział drugi, werset siódmy. I ukształtował Pan Bóg człowieka z prochu ziemi i tchnął w jego nozdrza tchnienie życia i stał się człowiek istotą żywą. Ewangelia Jana, rozdział trzeci, wersety piąty, ósmy. Jezus odpowiedział, zaprawdę, zaprawdę, powiadam ci, jeśli się ktoś nie narodzi z wody i z ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego. To, co się narodziło z ciała, jest ciałem, a to, co się narodziło z ducha, jest duchem. Nie dziw się, że powiedziałem ci, musicie się narodzić na nowo. Wiatr wieje dokąd chce i szum jego słyszysz, lecz nie wiesz, skąd przychodzi i dokąd podąża. Tak jest z każdym, kto się narodził z ducha. Księga Ezechiela, rozdział trzydziesty siódmy, werset dziesiąty. Prorokowałem, jak mi nakazał, i tchnienie wstąpiło w nich. Ożyli i stanęli na nogach, armia niezmiernie wielka. Księga Ezechiela, rozdział trzydziesty siódmy, wersety jedenasty, trzynasty.
Potem rzekł do mnie, synu człowieczy, te kości oznaczają cały dom Izraela. Mówią, nasze kości wyschły, nasza nadzieja przepadła i jesteśmy wytępieni. Dlatego prorokuj i powiedz im, tak mówi Pan Bóg. Oto ja, ludu mój, otworzę wasze groby i wyprowadzę was z nich i sprowadzę was z powrotem do ziemi izraelskiej. Wtedy poznacie, że ja jestem Pan, gdy otworzę wasze groby, ludu mój, i wyprowadzę was z nich. Wizja się rozjaśniła, a Bóg rozjaśnił jej krzepiące znaczenie. Izraelici stracili wszelką nadzieję, ale Bóg obiecał im odrodzenie narodowe. Byli osaczeni i rozproszeni po całym regionie. Ludzie uważali wszystko za beznadziejne, ale nie docenili mocy Boga. Izrael miał nie tylko zostać odrodzony, ale także przywrócony do dawnej chwały. Bóg obiecał im powrót do ojczyzny. Księga Ezechiela, rozdział trzydziesty siódmy, werset czternasty. Duch mój włożę w was, a ożyjecie i osadzę was w waszej ziemi. Wtedy poznacie, że ja, Pan, to powiedziałem i wypełniłem, mówi Pan. Bóg wypełnił wizję dla Ezechiela, ponieważ ten nie odpowiedział, a następnie objawił jej znaczenie. W jaki sposób wskrzesi rozczłonkowane kości Izraela, które utraciły wszelką witalność? Słowo i duch będą środkami, za pomocą których osiągnie ten cel. Ezechielowi objawiono, że powinien prorokować nad tymi kośćmi i otrzymał polecenie, aby powiedzieć do nich: wyschłe kości, słuchajcie słowa Pańskiego. Następnie, gdy Ezechiel posłuchał, Bóg pozwolił kościom zacząć się goić, a ścięgna, ciało i skóra przywróciły im pierwotną formę. Jednak po słowie musiało nastąpić zesłanie ducha, aby te ciała otrzymały tchnienie i zyskały życie, co jest klasycznym przykładem przebudzenia. Duchowe ożywienie Kościoła Bożego dokonuje się dziś poprzez Słowo i Ducha. Gdy brakuje któregokolwiek z tych elementów, lud Boży nie może w pełni doświadczyć boskiej obecności pośród siebie. Drugi list do Koryntian, rozdział trzeci, wersety siedemnasty i osiemnasty. A Pan jest duchem, a gdzie duch Pański, tam wolność. I my wszyscy, z odsłoniętą twarzą, wpatrując się jak w zwierciadle w chwałę Pana, zostajemy przemienieni w ten sam obraz, z chwały w chwałę, za sprawą Ducha Pańskiego. Zgodnie ze Słowem Bożym, nasze występki i grzechy wcześniej uczyniły nas martwymi, jak sterta wyschniętych kości. Z drugiej strony Bóg dał nam przesłanie nadziei. Kiedy uznajemy Jezusa Chrystusa za naszego Pana i Zbawiciela, dał nam życie lub przywrócił nas do życia.
Nadszedł czas, aby podzielić się tym słowem nadziei z tymi, którzy z powodu swoich grzechów i występków wciąż są duchowo martwi. Jeśli będziemy szerzyć tę wieść i pamiętać, że polegamy na Duchu Świętym, który daje nam siłę i przewodnictwo, możemy zobaczyć w sobie odrodzenie mój grób. List do Efezjan, rozdział drugi, werset pierwszy, z łaski przez wiarę i ożywił ich, gdy byli umarli w występkach i grzechach. List do Rzymian, rozdział piąty, werset ósmy. Bóg zaś okazuje nam swoją miłość przez to, że Chrystus umarł za nas, gdyśmy byli jeszcze grzesznikami.